Witam. Dzisiejszy odcinek poświęcony jest historii sprzedaży łodzi, ale niestety nie takiej zwykłej sprzedaży, gdyż ta skończyła się tragedią. Historia, która pokazuje, jak daleko może posunąć się ktoś kierowany chciwością. Poznajcie historię Skylara i Jennifer Deleon. Dzisiejsza sprawa przenosi nas do Kalifornii, dokładnie nadmorskiego miasta o nazwie Newport Beach. Słoneczne Newport słynie ze swoich plaż, portu oraz nowoczesnej architektury. Populacja jest nieduża, bo wynosi zaledwie osiemdziesiąt pięć tysięcy mieszkańców, ale przede wszystkim populacja tego miasta jest generalnie bogata. Newport Beach należy do czołówki, jeżeli chodzi o zarobki. Przeciętny mieszkaniec zarabia tu trzy razy więcej niż przeciętny mieszkaniec reszty U S A. Zacznijmy od Toma. Tom Hawks wychował się w Kalifornii. Był weteranem wojskowym, a w późniejszym okresie swojego życia został kuratorem sądowym i miał dwóch synów, razem ze swoją pierwszą żoną. Jego pierwsze małżeństwo niestety nie przetrwało próby czasu, po rozwodzie jednak jego synowie zostali pod opieką ojca. Później Tom wziął ślub ponownie z kobietą imieniem Jackie. Jackie okazała się przykładną macochą, a jej małżeństwo z Tomem było bardzo szczęśliwe. Para była również bardzo ambitna i razem ciężko pracowała. Odkładali pieniądze, mieli w planie kupić jacht i odejść na emeryturę. I tak jak postanowili, tak też zrobili. Kupili łódź, którą nazwali Well Deserved, czyli zasłużona.
Scary.
I'm gonna go play some more.
Okay, be careful, honey.
Para na łodzi zamieszkała, żyła pełnią życia, przemieszczała się z portu do portu i delektowała się każdym dniem. I tak spędzili dwa lata. Aż do momentu, gdy doszła ich wiadomość, że jeden z synów Toma oczekuje dziecka. Tom i Jackie byli w niebo wzięci. Jackie przez wypadek w młodości nie mogła mieć dzieci, więc perspektywa zostania babcią bardzo ją ucieszyła. I tak oto małżeństwo Hawks zdecydowało, że sprzedadzą swój jacht i zejdą na ląd, by być bliżej swojego nowonarodzonego wnuka. W listopadzie dwa tysiące czwartego para wypłynęła na swoją ostatnią wyprawę, by pożegnać się z łodzią. W tym momencie mieli już dobrą ofertę kupna, chcieli po prostu skorzystać ten ostatni raz z łodzi, na którą przecież tak długo pracowali. I nagle słuch po nich zaginął. Widzicie, w San Diego, półtorej godziny jazdy od Newport Beach, mieszkał brat Toma, Jim Hawks, który był również byłym komendantem policji. Gdy kontakt z jego bratem i bratową urwał się tak gwałtownie, Jim postanowił sprawdzić to i pojechał do Newport Beach. Gdy dojechał na miejsce, znalazł zasłużoną, ale nie znalazł nawet śladu po Jackie, Tomie lub ich samochodzie. Brat zaginionego zaczął jednak zwracać uwagę na pewne poszlaki. Łódka, którą zaginione małżeństwo używało, by przemieszczać się między jachtem a lądem, była źle przywiązana, wręcz niechlujnie. Tom nigdy by jej tak nie zostawił. Następnie na pokładzie zasłużonej Jim zaczął zwracać uwagę na inne rzeczy, jak na przykład delikatny bałagan, na przykład porzucony w totalnie losowym miejscu ręcznik.
Zaniepokojony brat zwrócił na to uwagę od razu, gdyż Tom i Jackie byli nieco pedantyczni, bardzo dbali o porządek. Nie zdarzało im się zostawiać talerzy lub ręczników w miejscu, gdzie być ich nie powinno. Mijały jednak dni i jedyne, co dało się ustalić, to to, że małżeństwo zaginęło po wypłynięciu na rejs testowy z potencjalnym kupcem. Nic poza tym. Nie wiadomo, kto był kupcem, nie wiadomo nawet, czy tą łódź kupił. Jimmy jednak postanowił na łodzi zostawić notatkę.
Do osoby, która kupiła zasłużoną. Jestem emerytowanym komendantem, chcę porozmawiać z osobą, która kupiła ten statek, gdyż jego poprzedni właściciele zaginęli.
I osoba, która się zgłosiła, nazywała się Jennifer Deleon. Jennifer powiedziała, że kupiła łódź, ale to tyle. Spotkali się, wypłynęli na rejs testowy, podpisali umowę. Koniec. Dodała, że ona też próbowała skontaktować się z Jackie i Tomem, bo nie dostała książeczki instruktażowej do łodzi. A co z zaginionymi? Nie wiem, co z zaginionymi. Mówili coś o Meksyku. Tak, tak, mówili coś o Meksyku. Dodała również, że razem ze swoim mężem zapłaciła za łódź gotówką, ale wgląd na konto zaginionych wykazał, że nie wpłacili rzekomo uzyskanych pieniędzy na konto. Łódź miała zostać sprzedana za czterysta trzydzieści pięć tysięcy dolarów. Nawet jeżeli Jackie i Tomowi nic się nie stało i po prostu chcieli się ulotnić, znaczyłoby to, że postanowili podróżować z tak ogromną kwotą przy sobie, co nie do końca miało sens. Stworzono plakaty o zaginięciu Jackie i Toma oraz postanowiono przyjrzeć się Jennifer i jej mężowi. I tak oto poznajemy postać Skylara Deleon. Okazało się, że Skylar miał już historię kryminalną, a także oryginalnie nazywał się on John Julius Jamison. Miał już za sobą odsiadkę za napaść z bronią i aktualnie przebywał na zwolnieniu warunkowym. Był synem narkomana, a w dzieciństwie był aktorem. Grał nawet w Power Rangers, ale prawdopodobnie tylko dlatego, że jego ojciec próbował jakoś na nim zarobić. Gdy dorósł, postanowił założyć mundur i dołączyć do Marines. Swoim znajomym z cywila opowiadał, że miał na koncie sześćdziesiąt trupów, co było ściemą. Skylar dołączył do Marines na dwa tygodnie, a następnie odszedł, by niedługo później poznać przez internet swoją przyszłą żonę Jennifer, razem z którą doczekali się jednego dziecka. W momencie, gdy policja zaczęła przyglądać się małżeństwu Deleon, Jennifer była w trakcie drugiej ciąży. Finansowo mieli, krótko mówiąc, przechlapane, prawie sto tysięcy długu i mieszkali w garażu rodziców Jennifer. Więc dla policji było to bardzo ciekawe. Jak to jest, że para, która tonie w długach, wyciąga z kieszeni kwotę bliską pół miliona dolarów i kupuje za nią łódź? Przeczesano więc zasłużoną, znaleziono tam paragon, na którym między innymi były środki czystości oraz worki na śmieci. Rzeczy, które nie muszą świadczyć o winie, ale zdecydowanie okazują się bardzo przydatne, gdy chcesz oczyścić miejsce zbrodni. Policja poszła za tropem paragonu i sprawdzono nagrania monitoringu w sklepie. Zakupu nie dokonała jednak ani Jennifer, ani nie zrobił tego Skylar, lecz jakiś starszy mężczyzna przy kości. Mężczyznę zidentyfikowano jako ojca Jennifer. Po udaniu się do pary podejrzanych, ci ukazali dokumenty kupna łodzi. Wszystko wydawało się zgadzać. Nawet podpisy zaginionych. Ich pismo pokrywało się z ich innymi podpisami. Tylko że nie.
Podpis Jackie miał błąd w nazwisku. Nazwisko podpisane było Hawk, a nie Hawks. S na końcu nazwiska, jak potwierdzili grafologowie, było dopisane przez inną osobę. Do tego z nieznanych powodów zaginieni rzekomo dali Jennifer pełnomocnictwo. Dlaczego Tom i Jackie daliby taki przywilej osobie, którą dopiero co spotkali? To nie miało sensu. Do policji dotarło również nagranie z banku, na którym małżeństwo Deleon próbowało wybrać pieniądze z konta zaginionych. Menadżer banku na szczęście odmówił. Podczas przesłuchania policja chciała się dowiedzieć, jakim cudem małżeństwo Deleon miało w posiadaniu taką kwotę pieniędzy, jaką według ich historii zapłacili za łódź. Skylar obronił się, mówiąc, że zapłacił za to pieniędzmi, które ukradł podczas napadu, za który poszedł kiedyś do więzienia. Było to nielegalne, lecz na pewno było to o wiele mniejszym przewinieniem niż morderstwo, które policja zdecydowanie go już podejrzewała. Na papierach widniał podpis niejakiego Alonso. Alonso, którego Skylar podobno poznał podczas swojej odsiadki. Alonso był tam klawiszem i zarówno on, jak i pani notariusz, która przypieczętowała umowę sprzedaży, potwierdzili wersję wydarzeń Jennifer i Skylara. Policja miała związane ręce. Ich ostatnią deską ratunku okazała się być telewizja. Wyemitowano materiał w stylu ktokolwiek widział, ktokolwiek wie, w którym przedstawiono również samochód zaginionych. I o dziwo to zadziałało. Dostali cynk, że ktoś wie, gdzie jest ten samochód. I jest on w Meksyku. Śledczy myśleli, że może faktycznie wersja podejrzanych jest prawdziwa, w końcu Tom i Jackie chcieli uciec do Meksyku. Teraz odnaleziono tam ich pojazd. Po udaniu się na miejsce jednak okazało się, że tak nie do końca. Mężczyzna, który był w posiadaniu samochodu, wyjawił, że samochód został mu podarowany przez gościa imieniem Skylar Deleon. Badania D N A potwierdziły, że Skylar przebywał w tym samochodzie. Teraz policja nie miała wątpliwości. Była pewna, że Skylar i Jennifer pozbawili małżeństwo Hawk życia. Przeszukano mieszkanie Deleon i znaleziono laptop, kamerę oraz wizytówkę, która prowadziła do innej nierozwiązanej sprawy. Sprawy Johna Jarviego. John Jarvie poznał Skylara w więzieniu, a rok przed zaginięciem Jackie i Toma znaleziono go martwego w Meksyku. Jak ustalono później, Skylar zwabił Johna obietnicą łatwego zarobku. Powiedział Johnowi o inwestycji z praktycznie zerowym ryzykiem. Skylar był wtedy w więzieniu. Opuścił je na jeden dzień, gdy dostał przepustkę, spotkał się z Johnem, którego zwabił obietnicami, następnie pozbawił go życia i wrócił do więzienia. Śledczy postanowili ponownie porozmawiać z notariuszką i tym razem ta zmieniła wersję wydarzeń. Nie była świadkiem podpisania dokumentów przez zaginioną parę. Jennifer przyszła do niej pewnego dnia z już podpisanymi dokumentami i poprosiła o zatwierdzenie. I ta tak zrobiła. Z tą nowo nabytą wiedzą policja zwróciła się też do Alonso, który również zaczął śpiewać. Według jego zeznań Skylar skontaktował się z nim i zaproponował mu współudział. Mieli razem udać się na spotkanie z małżeństwem Hawks, udając, że chcą kupić zasłużoną. Następnie mieli związać parę i wyrzucić za burtę. Gdy dwaj mężczyźni udali się do miejsca, gdzie znajdowała się łódź, Tom był podejrzliwy. Może intuicja, może mężczyźni byli nerwowi, albo kombinacja obydwu. By załagodzić podejrzliwego Toma, Skylar zadzwonił po Jennifer, która przybyła na miejsce z ich synem i to sprawiło, że Tom niestety im zaufał. Ale był jeszcze jeden problem.
Tom nie był małym gościem. Pomimo że nie był najmłodszy, jego przyszli oprawcy nie byli pewni, czy dadzą mu radę. Więc zwerbowali do współpracy jeszcze jedną osobę, Johna Kennedy'ego, lokalnego gangusa, którego Skylar również poznał w więzieniu. Gdy wypłynęli na rejs próbny, trzech mężczyzn obezwładniło i związało swoje ofiary. Tam zmusili ich do podpisania papierów, gdzie Jackie najprawdopodobniej umyślnie zrobiła błąd w swoim nazwisku, by dać znać, że coś jest nie tak. Według zeznań Alonso obezwładnienie Toma nie było łatwe. Skylar został przez niego rzucony na posadzkę, ale przy pomocy wielkiego Johna Kennedy'ego dali radę go obezwładnić. Gdy para podpisała dokumenty, napastnicy pod osłoną nocy wypłynęli na głębokie wody. Przywiązali swoje ofiary do kotwicy i wyrzucili ich za burtę.
She's saying, oh, what's going on? And that's when they were actually um, holding him down. Then that's when I realized that I had to, you know, hold her.
Skylar i Jennifer do końca twierdzili, że byli niewinni. Jennifer później zmieniła swoją wersję, twierdząc, że pomogła tylko w obawie o swoje życie. Alonso za swoje zeznania i pomoc w śledztwie dostał dwadzieścia lat. Jennifer została skazana na dożywocie. John Kennedy został skazany na śmierć. Skylar także został skazany na śmierć. Co ciekawe, w więzieniu Skylar wyszedł z przysłowiowej szafy, oświadczył światu, że jest kobietą. Jak się okazało, za pieniądze ze sprzedaży łodzi chciał przejść przez operację zmiany płci. Już zza krat Skylar próbował lub próbowała, by stan Kalifornia zafundował ową operację, jednakże bez skutku. W akcie desperacji Skylar pewnej nocy spróbowała załatwić sprawę na własną rękę za pomocą żyletki. I tak kończy się ta historia, bardzo smutna zresztą historia, w której to ludzie, których kochali przyjaciele i członkowie rodziny, musieli odejść przedwcześnie z tego świata. Przykład na to, że w naszym świecie nie trzeba sięgać po fikcję, by zatracić się w historiach o potworach. Trzymajcie się i uważajcie na siebie. Do następnego.